Ale ogólnie, o właśnie, dzisiaj zjadłam sobie, stwierdziłam na początku, dobra, trzeba zrobić jajochleb. Ja mam ochotę na śniadanie na jajochleb, więc zrobiłam sobie jajochleb. Jak usmażyłam jedną stronę, to jeszcze położyłam ser, żeby się rozpę- ten rozpędził. Roztopił! <laughs> Ja się rozpędziłam. I taki roztopiony ser mi się tak ciągnął, ale zły ketchup jest w lodówce, więc generalnie muszę kupić własny ketchup jakiś lepszy, bo kurde, nie wiem, jakiś taki... Nawet nie wiem, jakiej to jest firmy. Nawet nie wiem, jakiej to jest firmy ketchup, ale kompletnie mnie siedzi, więc będę musiała jakiś lepszy sobie zjad- zjeść. Nie. Więc będę, będę ogarniała, będę ogarniała. I hmm, mi najbardziej smakuje, mm, jak to się nazywa? Mm, ba, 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 ba. Heinz. I chciałabym jakiś inny znaleźć zamiennik, ale no Heinz mi smakuje teraz. Pamiętam, poczekaj, to był, jaki to był taki ketchup w słoiku sprzedawany? Ke- ketchup w słoiku. Były takie, jak ja ich nie lubiłam. Włocławek! Jak ja nie lubiłam Włocławka. <laughs> O matko, nie wiem. Ale ja, ja muszę spróbować go jeszcze raz, wiecie? Ja muszę go spróbować jeszcze raz, ale ketchup w słoiku, ja nie mogę. Piękne, piękne. Ale to chyba tylko tak w Polsce jest w słoiku. Ja kupuję Włocławka, nie wiem. Muszę kupić sobie taki mały słoiczek, bo kurde, kupowanie ketchupu w słoju jest na swój sposób yy, specyficzną, jak to się nazywa? Mm, mm, estetyką, ale no. Oj, niezgoda na czacie, drama, to jeszcze podajcie, jaki majonez lepszy. Yy, ja zaspoileruję, nie lubię majonezu! <laughs> O matko, Włocławek to mój ulubiony. No, ja nie oceniam, ja nie oceniam, co nie, winiary tylko, no widzisz, a ja w ogóle, w ogóle uważam, że majonez to... Nie, nie, nie chcę. <laughs> Do czego używacie majonezu? Do jakich kanapek? Bo jedyne co kojarzę to z jajem. Jak ktoś używa majonez, to używa go z jajem. Do czego, do czego można używać majonezu? Do kanapek, ale z czym? Z jajkiem? Czy, czy ludzie serio zużywają tyle majonezu do jajka? Czy ludzie jedzą aż tyle jajek w ciągu dnia, żeby zużyć majonez? Tyle pytań. Jakby ja nie rozumiem koncepcji majonezu. <laughs> Nie rozumiem. Jakoś nie siedzi mi on. Nie, nie wiem. Smak jest taki...
おはよう。
<laughs> Siema, Pixel ma sto sześćdziesiąt osiem milimetrów i siema, siema, Miko. Nieważne jaki majonez, ważne, żeby dodać do niego ketchup. Okej. Wyjątkiem jest fakt, że można go dodać do jakichś sosów Tysiąca Wysp czy coś, ale sam majonez, sam smak majonezu dla mnie, mm, mm, mm. Jak ktoś dodaje do kanapek z jajkiem, to, to dalej jestem taka mm. Dodatek do sosu to może, ale do sałatek wolę jogurt naturalny. <laughs> Wolę jogurt naturalny, majonez najgorszy, młodszy brat do wszystkiego czegoś ten. No ja nie lubię, ja nie lubię. Z szynką?
Tak normalnie? Z szynką? A nie dodajesz nic więcej? Ale ogólnie, kurde, ja pamiętam, że młoda Shiru lubiła sobie tak wziąć kanapkę z serem i walnąć sobie tak ketchup na to, ale to, to taka młoda Shiru, a teraz tak, nie wiem, <laughs> nie wiem. A wolę serki jakieś naturalne, czy coś takiego. Mam taki sos od Heinza, ketchup mayo. No to sos tysiąca wysp, to jeszcze rozumiem w sumie na swój sposób. No i teraz muszę iść sobie obiad zrobić, bo zrobiliście smaka na jedzonko. Smacznego, Arti! <laughs> Smacznego i wszystkim, którzy teraz jedzą smacznego. O Jezu, kanapki z serem i ketchupem, najlepszy leniwy posiłek. Miko? Nie, nie! Miko, musisz... Hear me out. Jajo do, jajo do miski, kładziesz chleb, nawet ten stary, zanurzasz w jaju i robisz jajo chleba i dodajesz na to jeszcze ser, plaster sera, żeby się rozpuścił w trakcie smażenia. Jak już obrócisz tą jedną gotową część, nakładasz na to ser. Hear me out, to z ketchupem. Kanapka z ketchupem, nie, leniwy to, leniwy jajochleb. Leniwy jajochleb, to jest praktycznie... Dla mnie to już może być obiad, dla mnie to może być kolacja, dla mnie to może być śniadanie, dla mnie to może być wszystko.
Umieram z pragnienia.
<laughs> No. Żeby jedyne co mnie obs- żeby jedyne co mnie obgaduje z plecami. No, ale staram się nadrabiać, spokojnie, tylko nie wszystko, nie wszystko jestem w stanie przeczytać. Chill. Ja jem jajo chlebki z serkiem topionym i szyneczką. Uuu. Kurde, z serkiem... Miko, odblokowałaś mi wspomnienie, którego nie wiem, czy bym chciała pamiętać. Smażony chleb na patelni, bez niczego i na to serek topiony z szynką. Brzmi obrzydliwie, było tłuste, of course, ale było tak smaczne. Odblokowałaś mi to. <laughs> W sensie, nieironicznie miałabym teraz sobie ochotę usmażyć taki goły chlebek i posmarować go takim serkiem topionym. To wyskakujące takie z serkiem i szynką go. Nie, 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 Miko. Na oleju smażysz chleb, suchy chleb. On staje się taki chrupki. On, on nabiera takich walorów smakowych, że ciężko mi to jest określić. On jest tłusty, to fakt. Ale on... Jak kiedykolwiek będziecie chcieli to sobie to spróbować, warto. Albo jak będziecie robić chleba, to usmażyć sobie jedną kromkę, ale... No tamten chleb najlepszy jest na głębokim tłuszczu, bądź co bądź, ale... Mm, nie no, nie planuję tego jakoś tak często robić, nie garb się. Ej, garbiłam się! I dzień dobry. I siema kapibara, co u ciebie?
Chleb z grilla numer jeden. Yy, o, chleb z grilla, ale to sos czosnkowy wczoraj, wczoraj, może nie wczoraj, ostatnio. Ostatnio zrobiłam sobie taki sos czosnkowy, że stwierdziłam, że zrobię sobie taki sos czosnkowy do ziemniaczków pieczonych. Chyba wam pokazywałam kiedyś na streamie. Dałam jogurt naturalny, czosnek i kupiłam takie nadziewane, nie wiem, czy to mascarpone, czy jakimś serkiem, papryczki ostre w Biedronce. Posiatkowałam to drobniutko i wrzuciłam to do tego sosu czosnkowego. I wyszedł mi bardzo przyjemny, ostry sos. Bardzo paprykowy. Naprawdę fajny wyszedł. Więc ciekawe było.